sześć lat. Najgorsze, co mnie spotkało na budowach, to Polacy. Zawsze jakiś ciężki klimat. Jakie masz doświadczenie z Polakami? Dobra, to ja najpierw może tak. Ale stary, no stary, no kurde, no ja wieku, wieku nie zmienię. No, urodziłem się i, i, i tyle mam. Ale czekajcie, bo tutaj było fajne pytanie. Czy mam y, złe doświadczenie? Jakie mam doświadczenie z Polakami? Ja z Polakami ogólnie nie mam dobrego doświadczenia. Y, był tutaj fajny jeden kolega, który mi ogarnął parę rzeczy. Y, ogarnął mi robotę też. Spoko się z nim dogadywałem, ale wyjechał, wrócił do Polski. I, no i teraz i teraz i, i parę osób też mi zrobiło pod górkę. Nie pracuję z Polakami już od dawna. Nie jestem na takich relacjach, że cześć, cześć, wiadomo, niektórzy mnie tu znają. Bardziej już mnie teraz tylko poznają przez te filmiki. Cześć Ewelina. E, no ale większość rzeczy zrobione miałem pod górkę. Teraz też nagrywam i sporo osób po prostu teraz komentuje, gada o mnie, przekręca różne rzeczy, różne historie na mnie są. Były też groźby od Polaków, nie tylko od Ukraińców, różnie, naprawdę jest ciężko być w internecie, to nagrywać.